Wyczyszczone. No i dokładnie teraz widać pęknięcia. Nie wiem, czy będzie to widać, ale poszło. Poszło. Z tej strony. Tutaj to jest <clears throat> skaza odlewu, ale też z tej strony. No cóż, myślę, że hobbyści <clears throat> są w stanie pokonać każdą usterkę i będzie to zadowalać. A kręcę to jedynie dlatego, że też jestem hobbystą S-ów. Natomiast ku może świadomości, jeszcze raz powtarzam, to jak było w poprzedniej odsłonie, miejmy świadomość, że lata praca. A miałem tego, tego świadomość, ale nie aż taką, że może narobić mnóstwo szkód. Będzie ciąg dalszy. Będzie ciąg dalszy. Nie żeby się chwalić, tylko że można to zrobić. Spróbuję doprowadzić to do perfekcji takiej, na ile potrafię, mając zaplecze. Pochwalę się, niemniej jednak powiem szczerze, mimo że warto, daje zadowolenie lub da zadowolenie, bo tego jeszcze nie wiem. To wszystko w powijakach. Nie wiem jak jeszcze skrzynia, bo ostatnio chciałem wjechać i nie znalazłem biegu. Zobaczymy. <coughs> Pozdrawiam wszystkich. Mnóstwo sił, samozaparcia, kosztów powinno cieszyć.